Dzień dobry Państwu, Anna Nartowska, Studio Polskiej Agencji Prasowej, a gościem dzisiejszego wydania jest pan Zbigniew Kuźmiuk, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry panu.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie pośle, zacznę od polityki krajowej. Prawo i Sprawiedliwość, prezes Jarosław Kaczyński powrócił do tej formuły spotkań z wyborcami. W ten weekend odbyły się kolejne spotkania. Zapowiedział między innymi przesunięcie terminu wyborów samorządowych. O tej sprawie było już głośno kilka miesięcy temu. Wtedy Prawo i Sprawiedliwość tak jakby, no nie powiem wycofało, ale zawiesiło ten pomysł. Teraz powrót i to taki stanowczy powrót.
No, <laughs> nie zawiesiliśmy tego pomysłu. Ten pomysł trzeba było skonsultować po prostu z kancelarią pre prezydenta. Wiadomo, że, że, że prezydent ma o, ostateczną decyzję, jeżeli chodzi o podpisywanie ustaw. W związku z tym chodziło o to, jak długi okres to, to przedłużenie ma mieć. No i kancelaria prezydenta tak naprawdę zdecydowała, że to ma być pół roku i stąd projekt ustawy będzie dotyczył, dotyczył przesunięcia tego terminu o pół roku. Nie ulegało wątpliwości, że te wybory trzeba przesunąć. Prezes mówił o tym, dlaczego. No głównie to jest niepowodowanie zamętu w głowach wyborców, no bo jednak trzeba odróżniać tą politykę ogólnokrajową od polityki lokalnej, a te problemy są nie, rzeczywiście niesłychanie ważne, no i w związku z tym trzeba pozwolić ludziom na, na to rozgraniczenie. No i po drugie to jest także kwestia rozliczenia kampanii wyborczej. W, w wyborach lat, lokalnych startują no, tysiące kandydatów, bo mamy przecież wybory do, do, do rad gmin, rad powiatów i samorządów województw, a także bezpośrednie wybory wójta, burmistrza, prezydenta. Więc tych kandydatów, a, a blisko dwa i pół tysiąca gmin, trzysta kilkadziesiąt powiatów, szesnaście województw. W związku z tym to są rzeczywiście tysiące, tysiące kandydatów. No i kwestia później rozliczenia tej kampanii wyborczej. Rozliczenie jest centralne. Odpowiada za to partia polityczna, z list której startują kandydaci. No a jak wiemy, rozlicza nas Państwowa Kampania, Komisja Wyborcza. No i od tego zależą dotacje dla, dla każdej partii. Jeżeli sprawozdanie z wyborów nie jest prawidłowo rozliczone, to później są po prostu potężne kłopoty finansowe. I choć, choćby z tych dwóch powodów to przełożenie jest po prostu konieczne.
Zarzuty opozycji w tej sprawie pozostają niezmienne. Pojawia się kwestia niekonstytucyjności samych rozwiązań, niezgodności z, z, z prawem takiego rozwiązania i tego, że Prawo i Sprawiedliwość w ten sposób próbuje dążyć do e, grania na, do swojej bramki, e, Jak pan się do tego odniesie?
Nie bardzo wiem, na, na czym miałaby polegać ta niekonstytucyjność. Przede wszystkim kadencja samorządów nie jest regulowana w konstytucji. W związku z tym zawsze tę kadencję można wydłużyć. Nie skracamy kadencji, tylko ją wy, wy, wydłużamy. Robimy to ustawowo. Ustawa przejdzie cały proces legislacyjny, w związku z tym te zarzuty są no, moim zdaniem niepoważne. No ale cóż, tak się składa, że opozycja no, każdy pomysł Prawa i Sprawiedliwości krytykuje, więc mówiąc szczerze, nie, niespecjalnie się dziwię, że i tutaj ta krytyka się pojawia, choć ona nie ma po prostu waloru merytoryczności. Chętnie bym posłuchał, jakiego rodzaju merytoryczne zarzuty są do, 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 do tej propozycji.
Zniesienie immunitetu dla parlamentarzystów to pana zdaniem dobry krok?
To znaczy, to, to, to jest szerszy, szersza kwestia. Chodzi o ten immunitet formalny, tak? I, i dotyczy nie tylko środowiska parlamentarzystów, ale także sędziów i, i prokuratorów. Rzeczywiście no, zdarzają się przypadki we wszystkich środowiskach, że w, no, w sprawach ewidentnie e, takich, za które dana osoba powinna odpowiadać i nie zasłaniać się immunitetem, to robi. Mieliśmy przypadek posła, który no, ewidentnie po, po spożyciu jechał rowerem. No i wyciągnął ten, tą, tą legitymację poselską i nie pozwolił się zbadać alkomatem. No wiadomo, że, że po, po, po kilkudziesięciu godzinach już trudno takiemu człowiekowi cokolwiek udowodnić, więc to jest moim zdaniem no, zupełnie kuriozalna rzecz. No i o tę eliminację takich przypadków chodzi, zarówno jeżeli chodzi o środowisko parlamentarne, jak i środowisko sędziowskie i prokuratorskie. Też dowiadujemy się z mediów, że zdarzają się w tym środowisku sytuacje no, ewidentne. Co więcej, no to oburza opinię publiczną, no bo wygląda na to, że są ludzie równi i równiejsi. Jeżeli ktoś ewidentnie łamie prawo i zasłania się immunitetem, to takie sytuacje po prostu nie powinny się zdarzać. No i o eliminację tego rodzaju przypadków chodzi.
Ta prekampania, chyba tak już można powiedzieć, prekampania wyborcza trwa z jednej i z drugiej strony. Zarówno opozycja, jak i rząd prowadzą spotkania, rozmowy, ale to, co wybrzmiewa z jednej i z drugiej strony, to jest ta opozycja my, oni. Także o tym wczoraj mówił prezes Jarosław Kaczyński, ale w podobnej narracji, narracji ma Donald Tusk. Czasy są trudne. Nie uważa pan, że budowanie tego przekazu politycznego na, na bazie takich sformułowań to za mało dzisiaj?
Pani, my, my, my nie robimy tych spotkań, żeby pokazać, czym różnimy się od Platformy. No, generalnie te spotkania, w których uczestniczy prezes Kaczyński, czy też premier Morawiecki, one mają na celu do, dotarcie do jak największej grupy polskich obywateli i poinformowanie ich po pierwsze o, o naszych dokonaniach już siedmioletnich, a mamy się czym pochwalić. No i po drugie, no mamy tą bieżącą sytuację, no bardzo skomplikowaną i trudną. Mam na myśli tą toczącą się wojnę za naszymi granicami. Jesteśmy państwem frontowym i w związku z tym pewne negatywne konsekwencje związane z tą wojną no, w oczywisty sposób rzutują na bieżące życie nas wszystkich. Obserwujemy także to, co dzieje się poza naszymi granicami. Coraz częściej w Europie Zachodniej, a także okazuje się i u naszych sąsiadów na południu, u Czechów, dochodzi po prostu do sprzeciwu opinii publicznej przeciwko konsekwencjom tej wojny, a te konsekwencje dotyczą każdego obywatela. Mamy do czynienia z gwałtownym wzrostem cen nośników energii, co w bezpośredni sposób prze, przekłada się na sytuację materialną wielu gospodarstw domowych. Ludzie tego nie, nie, często nie rozumieją, mają zbyt mało informacji. To jest naprawdę sytuacja poważna. Ja obserwuję sytuację w krajach Europy Zachodniej, gdzie, gdzie jestem regularnie. Tam ten wzrost cen nierekompensowany przez państwo jest jeszcze gwałtowniejszy. Mam na myśli wzrost cen nośników energii, głównie prądu. Tak naprawdę duża część ogrzewania w tych krajach to jest ogrzewanie na prąd. Te koszty rosną bardzo gwałtownie. W związku z tym ludzie są naprawdę niezadowoleni, bo zwyczajnie w ich domowych budżetach pojawiają się dziury. Te rzeczy trzeba ludziom naprawdę tłumaczyć i stąd także te spotkania. W związku z tym naprawdę one nie mają na celu polaryzowania opinii publicznej, tylko raczej uspokajanie i tłumaczenie ludziom, że no jednak lepiej być może ponosić ciężary tego rodzaju, jak, jak wzrost cen, niż mieć wojnę na swoim terytorium. A nie ulega dla, dla mnie najmniejszej wątpliwości, że jeżeli, nie daj Boże, Rosja pokonałaby Ukrainę, to oczywiście nie, nie zaraz, ale za jakiś czas przedmiotem imperializmu rosyjskiego stanie się niestety Polska ze wszystkimi tego konsekwencjami. Te obrazki widzimy, jak to może wyglądać. W związku z tym naprawdę powinniśmy zrobić wszystko, żeby ten kraj wspomagać i żeby on zatrzymał Rosjan daleko od naszych granic.
Nawiązał pan do sytuacji geopolitycznej. Premier wypowiedział się w miniony weekend do kwestii współpracy w ramach grupy V cztery. Tylko co z Węgrami w, w kontekście tej współpracy?
No w, sprawie, w sprawach ukraińskich bardzo wyraźnie różnimy się z, z Węgrami. Rzeczywiście ta, ta, ta bardzo wyraźna różnica spowodowała, że te kontakty osłabły. No ale przewodnictwo teraz mają, mają Czechy. Rzeczywiście Grupa Wyszehradzka na przykład świetnie funkcjonuje, jeżeli chodzi o tę problematykę unijną. A zbliża się jesień i ta kalendarzowa, i, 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 i ta polityczna, kiedy na forum Unii Europejskiej będą musiały zapadać bardzo poważne decyzje dotyczące chociażby polityki klimatycznej. Tak naprawdę mimo tego, co dzieje się za, za naszymi wschodnimi granicami, jednocześnie wschodnimi granicami Unii Europejskiej, no główny orędownik przyspieszania tej polityki, pan Timmermans, nic nie, nie zmienił w sposobie swojego myślenia. Wszystkie te rozwiązania prawne związane choćby z tym pakietem Fit for pięćdziesiąt pięć idą, no i zbliżają się decyzje ostateczne po trilogach. Będzie decydowany ostateczny kształt rozporządzeń związanych z tą reformą. A doskonale już wiemy, że te dwie rzeczy się nakładają. Mamy gwałtowny wzrost chociażby gazu, piętnastokrotny, wręcz niewyobrażalny. No a w oczywisty sposób im więcej energii odnawialnej, tym więcej zapotrzebowania na gaz. Bo przecież to nie jest tak, że energia odnawialna zastępuje nam całkowicie tą tak zwaną brudną energię w miksie energetycznym. Jeżeli mamy w miksie energetycznym coraz więcej energii odnawialnej, a krok po kroku także i my to robimy, osiągnęliśmy poziom szesnastu procent w, na koniec poprzedniego roku, co wydawało się jeszcze do niedawna niemożliwe, to musimy mieć moce rezerwowe, bo jeżeli nie wieje i nie świeci słońce, to musi być jakiś rodzaj energetyki, który, który natychmiast możemy włączyć do systemu. Takie warunki spełnia tylko energia atomowa i energia pochodząca z gazu. W związku z tak gwałtownym wzrostem cen gazu, pójście w stronę energetyki właśnie gazowej, jej rozwoju jako tych mocy rezerwowych, no będzie w oczywisty sposób zwiększało zapotrzebowanie na gaz, którego nie mamy. Mam nadzieję, że pan Timmermans i zwolennicy tej polityki nie mają na myśli kupowania za jakiś czas znowu rosyjskiego gazu, że jednak od rosyjskiego gazu odwracamy się de- definitywnie. I choćby z tego powodu musi się odbyć pogłębiona debata na forum Unii Europejskiej, co my z tą polityką robimy. Czy rzeczy...
No ale choćby pod kątem gazu na przykład Węgry mogą być przeszkodą wizerunkową w tym zakresie, o którym pan mówi.
Tak, to prawda, no ale jeżeli będziemy szli w stronę energii odnawialnej w tym tempie, w jakim życzy sobie pan Timmermans, to zapotrzebowanie na gaz będzie jeszcze rosło. W związku z tym ten problem węgierski będzie jeszcze wyraźniejszy niż do tej pory. Więc chyba nie o to chodzi. To oczywiście jest bardziej skomplikowane, nie mamy czasu, żeby ten wątek rozwinąć, ale nie ulega wątpliwości, że czekają, czeka nas poważny namysł i poważna dyskusja. I akurat w tych sprawach jesteśmy w stanie na forum Unii Europejskiej zaprezentować, jak sądzę, wspólny głos. Stąd właśnie ta sugestia premiera Morawieckiego o intensyfikacji prac Grupy Wyszehradzkiej. Właśnie w tych sprawach, przy zachowaniu różnic, bo jak się wydaje w sprawach ukraińskich Węgier nie przekonamy.
Powrót do um, formatu V cztery, do rozmów w tym formacie może stanowić dodatkowy element nacisku w sprawie chociażby Krajowego Planu Odbudowy?
Plan odbudowy to jest już jakby indywidualna polska ścieżka. No my zrobiliśmy wszystko, co można było. Wyciągnęliśmy rękę, poszliśmy na daleko idące e, polityczne ustępstwa w stosunku do Komisji Europejskiej.
I co dalej?
No i realizujemy to porozumienie polityczne. Podkreślmy tutaj w tym miejscu, że ono wychodzi poza rozwiązania prawne przyjęte przez samą Unię. Czyli mówiąc inaczej, rozporządzenie, które reguluje funkcjonowanie K P O, nie przewiduje sytuacji, w której mielibyśmy dokonywać zmian w Sądzie Najwyższym w Polsce. My zgodziliśmy się na ten ruch właśnie w, ide- w imię idei kompromisu, uznając, że skoro komisja ma zastrzeżenia i uważa, że to jest jakieś zagrożenie dla praworządności, dobrze, zrobimy to w imię tego porozumienia. Zrobiliśmy to, ustawa weszła w życie, nowy sąd dyscyplinarny zaczyna działać, a pani przewodnicząca von der Leyen, która z tym porozumieniem przyjechała do Polski, mówi w jednej z gazet, no nie, musicie jeszcze wprowadzić do polskiego prawa możliwość kwestionowania statusu sędziów przez innych sędziów. To jest propozycja no, dosłownie zaporowa, bo ona by oznaczała, gdybyśmy chcieli ją wprowadzić w życie, po prostu złamanie konstytucji, podeptanie prerogatyw prezydenta, no i rozsadzenie systemu wymiaru sprawiedliwości od środka. No bo wtedy mielibyśmy masowe tego rodzaju skargi. Więc to jest kompletnie droga donikąd. No i jesteśmy rzeczywiście, ta sprawa staje pod znakiem zapytania. Wydawało się, że pan premier i pan prezydent rozmawiają z osobą i uzgadniają polityczne porozumienie, która jest, że tak się wyrażę, stabilna w swoich poglądach.
I tak to potraktowaliśmy. My z tego porozumienia się nie wycofujemy. Natomiast nie wiedzieć tem, czemu pani von der Leyen postawiła to porozumienie pod znakiem zapytania i w takiej sytuacji jesteśmy. Natomiast jeżeli popatrzymy od strony prawnej, to Polska musi złożyć wniosek o płatność. Tam jest konieczność spełnienia pewnych dodatkowych warunków i wtedy formalnie będzie musiała się ustosunkować do tego komisja. No bo przy całym szacunku dla pani przewodniczącej to jest pojedynczy komisarz i jeden głos. No doszła do tego jeszcze pani komisarz Jourowa, pan komisarz Reynders, trzy głosy na dwadzieścia siedem. Musimy mieć stanowisko komisji. Wtedy do tego wniosku po maksymalnie sześćdziesięciu dniach będzie się musiała formalnie ustosunkować komisja i wtedy będziemy wiedzieli, czy to porozumienie jest realizowane, czy też musimy wejść na drogę prawną. Bo jeszcze raz przypomnę, komisja, stawiając Polsce takie warunki, złamała rozporządzenie, które przyjęła razem z, e, które przyjął parlament razem z Radą, czyli prawo unijne. Mamy prawo z tym iść do, do, do T S U E. No ale nie robimy tego, bo uznawaliśmy, że to porozumienie polityczne będzie realizowane.
Pytanie, jak do tego odniosłoby się T S U E, raczej w pozostałych swoich, poprzednich swoich orzeczeniach nie było przychylne Polsce.
Wie pani, to nie chodzi o to, czy żeby T S U E było przychylne w jakiś sposób Polsce. Chodzi o to, żeby badało to, co robi komisja i kraje członkowskie, czy to jest zgodne z prawem. No i na takim gruncie byśmy starali się, jak rozumiem, rozstrzygnąć to w T S U E.
Panie pośle, czy jakieś głosy z Brukseli od pana kolegów, chociażby niemieckich, dotarły do pana w związku z ogłoszeniem raportu o dotyczących reparacji pierwszego września?
Wie pani, byliśmy już w Brukseli na takim tygodniu komisyjnym, ale mówiąc szczerze, parlament jeszcze w jakimś sensie jest trochę na urlopie. Więc nie ten tydzień, tylko kolejny tydzień, kiedy spotykamy się w Strasburgu. No i wtedy, że tak się wyrażę, obecność jest już obligatoryjna, bo mamy głosowania. Dopiero wtedy będzie trochę więcej tych głosów od naszych kolegów. Ale patrzę po mediach, po, po, po tym, co znalazło się w mediach europejskich i światowych. Nie ulega dla mnie wątpliwości, że wybraliśmy bardzo dobry czas, żeby te polskie problemy zgłosić. Po pierwsze, no zawsze pierwszego września to jest taki dzień, kiedy wiadomo, obchodzimy kolejną rocznicę napaści Niemiec na, na, na Polskę i rozpoczęcia drugiej wojny światowej. Świat o tym wie, ale ta informacja, że Polska przygotowała dokumenty, na podstawie których domaga się od Niemiec miliarda trzystu, przepraszam, biliona trzystu miliardów euro odszkodowania, myślę, że szokowała europejską i, świadomą, i światową opinię publiczną. E, e, Ludzie zastanawiają się, ludzie, którzy nie interesują się specjalnie historią, polityką, zastanawiają się, co takiego Niemcy zrobiły w Polsce, że Polacy położyli na stole dokumenty domagające się wyso- tak wysokich reparacji. Myślę, że duża część opinii publicznej w, zwykłych ludzi w Europie dopiero teraz dowiaduje się, jaka skala zniszczeń dotyczyła naszego kraju. I to jest moim zdaniem ogromny, ogromny sukces. To jest dobra podstawa, żeby tworzyć nacisk europejskiej, światowej opinii publicznej na Niemcy, żeby poważnie podeszły do tej kwestii, bo do tej, do tej pory ta sprawa była przez Niemcy no wyraźnie bagatelizowana, zamiatana pod dywan. No i wreszcie powiedzieliśmy dość. Co więcej, no wymagało to przygotowania dokumentu rzeczywiście bardzo solidnego i ten dokument spełnia takie warunki. Proszę zauważyć, on dopiero parę dni funkcjonuje. Jeszcze nie został przetłumaczony na języki obce. Wiemy, że, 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 że to pewien problem. Trzeba to zrobić jak najszybciej, ale nikt nie kwestionuje wysokości tych roszczeń, sposobu ich policzenia. To jest niesłychanie ważne.
Albo jeszcze nie kwestionuję.
Nie, moim zdaniem nikt tego nie zakwestionuje, bo zrobiliśmy to naprawdę na minimalnym poziomie. Mimo tego suma, której żądamy, jest rzeczywiście, czy może być dla wszystkich szokująca. Tak przy okazji oczywiście ona jest olbrzymia, niewyobrażalna, ale jeżeli podejdziemy do tych reparacji, tak jak się podchodzi do tego rodzaju odszkodowań w prawie międzynarodowym, to oczywiście rozkłada się te obciążenia na wiele lat i gdybyśmy tu przyjęli okres pięćdziesięciu lat, to łatwo policzyć, że to jest około dwudziestu sześciu do trzydziestu miliardów euro rocznie, co stanowi w przypadku Niemiec, które mają mniej więcej pięćset miliardowy budżet, około pięć procent ich wydatków. Więc to nie jest tak, że żądamy od Niemiec jakichś rzeczy niewyobrażalnych. To są...
Ale czy możliwych do spełnienia także pod kątem prawnym?
No, wie pani, no, oczywiście na gruncie ani prawa karnego, ani prawa cywilnego tego dochodzić nie będziemy. Będziemy dochodzić te, tego na gruncie prawa międzynarodowego. E, tak jak powiedziałem, przygotowując pewien nacisk na Niemcy, które z Polską się nie rozliczyły. Rozliczyły się siedemdziesięcioma innymi krajami, e, także przy pomocy sporych sum, natomiast z Polską nie rozliczyły się w ogóle, uznając, że pojednanie zbudują właśnie na takim gigantycznym kłamstwie. Tego zrobić się po prostu nie da.
Powiedział Zbigniew Kuźmiuk, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję także państwu i zapraszam na kolejne wydanie Studia Polskiej Agencji Prasowej jutro o stałej porze.